To to jest bezkarne. Oni mogą, ponieważ patent jest chroniony tylko na terenie R P. I na tym polega cały kłopot. Ja już nie mówię o Chinach, o tam, to już wiadomo, jakby się skończyło. Ale tu jest kłopot. Więc jak to mówią, nie ma nigdy róży bez ognia i tak tutaj jest. I to mamy problem. Nie wiemy, jak ten problem w tej chwili rozwiązać, dlatego że prowadzono takie bardzo wstępne rozmowy z Polnetem i z Mega, żeby oni pokryli w głównej mierze, no to oni też nie mają, mówię, zaraz, zaraz, no. Wy macie tam powiedzmy trzydzieści czy czterdzieści procent udziału, prawda? A my mamy sto procent zapłacić za cały ten interes? No to też nie jest okej. I tam się te firmy no nie są za bardzo szczęśliwe na takie propozycje. Ja ich nawet bardzo dobrze rozumiem. To nie są małe pieniądze. Trzeba pamiętać, że z tego mam, my mamy dwa patenty, yy, znaczy dwa zgłoszenia patentowe. P W R ma co najmniej jedno, to już są trzy. I jeszcze są co najmniej dwa zgłoszenia też z U P, jeśli chodzi o dodatki do pasz. Bo te dodatki do pasz też najlepiej było, gdyby produkował przemysł paszowy. Gdyby one były od razu wkomponowane, a nie żeby rolnik sobie tam kombinował. Więc w sumie, jak się to policzy, no to wychodzą pieniądze takie, no cztery, pięć, czyli co najmniej pięćset tysięcy, a nie lepiej. To przestaje być już tak proste do uciągnięcia.
Czy ktoś z Państwa? Proszę bardzo.
Dziękuję, panie profesorze. Proszę mi powiedzieć, czy ta instalacja w jaki sposób jest zasilana? Skąd ona bierze to powietrze? Z kominów wentylacyjnych czy z przestrzeń?
Tak, tak.
Z kominów wentylacyjnych, tak?
Nie, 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 z przestrzeni z komór, tak, oczywiście. Z komór, jak najbardziej.
I sto procent na przykład tego powietrza dostarczane jest poprzez wentylację?
Znaczy to jest, to jest, to było tak pomyślane, że myśmy wykonywali testy, bo tak się umówiliśmy z panem Rodkiewiczem, na tysiącu metrów sześciennych. Ale z, ty, z tych wszystkich pomieszczeń jest znacznie większa wentylacja, ale on nie chciał. No, miał prawo, no. Uważam, że pierwszy raz coś takiego widzi, a ja wiem, co się tam może wydarzyć z wentylacją. Mówię, dobrze, to weźcie, tylko zróbcie mi na tysiąc. Ponieważ to jest, było fizycznie na jego, jakby nie było, obiekcie, z którego on ciągnie pieniądze i produkuje trzodę, no to po prostuśmy się na to zgodzili. Tylko dlatego. No bo nie, mo-, nie, ma, nie można było nawet inaczej postąpić, dlatego że gdyby to były nasze obiekty, no to w ten czas my możemy stawiać różne warunki, ale to są niestety jego obiekty i on pierwsze, co ma na względzie, to tak, no to jest prawidłowy jego sposób myślenia, to jest to, żeby on, nie daj Boże, nie ucierpiał od strony ekonomii, czyli produkcji zwierząt. Więc to bardzo długo trwało dywagacje od strony dodatków do pasz.
Bo on się tego najbardziej bał, bo to jest bezpośrednia ingerencja w układ zwierzęcy. Ja chciałem Państwu jeszcze tylko powiedzieć, o tym nie powiedziałem, że przy tym zadaniach myśmy zrobili taką jeszcze rzecz, że myśmy mieli całkowicie pomiarowane komory, to znaczy myśmy wiedzieli i po dziś dzień tam chyba, nie wiem, czy te instalacje jeszcze nie zostały zdjęte, bo projekt jest zakończony. Myśmy wiedzieli przez cały czas, jaka jest emisja gazów w komorach, czyli ile tak naprawdę będzie, czy będzie na przykład sto P P M metanu, a może sześćset P P M metanu, a może ile będzie amoniaku, ile będzie... I to było w sposób ciągły notowane i internetowo myśmy w każdej chwili mogliśmy się podłączyć i sprawdzić, jak sytuacja wygląda. To było konieczne również przy dodatkach dla pasz, dlatego że musiała być wyselekcjonowana ta część trzody, która była karmiona w taki sposób i trzeba było mieć dowód, że na przykład zmniejsza się emisja. No jak można to zrobić? Tylko można zrobić w ten sposób, żeby opomiarować pomieszczenia i wiedzieć dokładnie, było przed, a ile jest po. Więc tak to było zrobione.
Proszę bardzo, panie pośle.
Panie profesorze, czy jest w ogóle do pomyślenia pomyślne procedowanie, działanie w takich przypadkach jak ten, którego omówienie tutaj tylko, tylko otrzymuję w finalnej pigułce? Czy to jest w ogóle do pomyślenia bez radykalnej kontrrewolucji w dziedzinie patentowania? To po pierwsze, co przyspieszyłoby proces, zbliżyłoby, ułatwiłoby dostęp do, do tej procedury, bo to sami panowie przed chwilą wspomnieliście, że, że bariery finansowe są niebotycznie.
Nie, no taka jest prawda.
A z drugiej strony przecież wiemy, że ten system jest kompletnie nieskuteczny, ponieważ z Polski jak odkurzaczem wyjeżdżają najlepsze pomysły i najlepsi ludzie. I teraz mamy zainstalowane, wręcz instytucjonalnie zainstalowane te odkurzacze. Jeden w systemie tak zwanej reformy szkolnictwa wyższego, to znaczy punktacja, za którą trzeba słono zapłacić i wysłać produkt intelektualny do starszych i mądrzejszych na drugą stronę globusa najczęściej, prawda? No cóż to jest, jak nie odkurzacz na, na innowacyjność. I druga rzecz, te, te tak zwane wieże, wylęgarnie, inkubatory startupów.
które tutaj z wielkimi fanfarami otwierano, wizyta pary wielkoksiążęcej brytyjskiej, a dzisiaj wiemy, że za tymi rozwiązaniami idą już konkretne działania, jak to się mówi, headhunterskie, z propozycjami, które opiewają nie na jakieś tam stypendia, tylko po prostu natychmiastowa oferta emigracji, osiedlenia dla najbardziej utalentowanych ludzi, którzy tutaj na sicie zostali wyłowieni. Więc po pierwsze patentowanie. Czy my w ogóle jesteśmy w stanie zawrócić Polskę z tej strasznej ścieżki, <laughs> po której stąpamy? Polska innowacyjność, jeśli tylko się przebija, to z cudzą korzyścią, tak? A druga rzecz, no wszystkie te normy europejskie oraz system, trzeba to wyraźnie nazywać, ucisku i wyzysku finansowego, talmudyzm biurokratyczny, to powoduje, że ludziom przedsiębiorczym, z, z natury bystrym, szczególnie bystrym, bardzo prędko wszystkiego się odechciewa i oni sami szukają ścieżki ucieczki gdzieś za granicę, gdzieś na tak zwany...
No jeśli można, panie pośle, to ja spróbuję odpowiedzieć.
Tak.
Więc to jest tak, jeśli chodzi o opatentowanie, to czas oczekiwania na, na patent stały w Polsce wcale nie jest taki zły. To jest około roku. Po roku w zasadzie już wiadomo, czy będzie patent nasz. Ochrona biegnie od momentu zgłoszenia. My mamy rok czasu, żeby z tą samą datą ochrony zgłosić patent na Zachodzie, czy no w każdym razie poza granicami Polski. Barierą, barierą są finanse. Nie to, że nie potrafimy tego zrobić. Potrafimy, są do tego oczywiście i, i całe kancelarie, które to się tym zajmują. Tylko dowcip polega na tym, że trzeba mieć na to pieniądze. I to rzeczywiście jest hamulec, no, taki dość solidny. Bo polskie opłaty to jest pięćset, tak jak mówię, pięćset pięćdziesiąt złotych i to jest w stanie każdy unieść, czy akademia, nieważne, czy... I to jest rzeczywiście. Tutaj jest pewien kłopot. Natomiast jeśli chodzi o przesył, że tak się wyrażę, myśli, no to niestety tu jest prawda przykra, dlatego że żeby się wydrukować w dobrym czasopiśmie, o wysokim impact factorze, powiedzmy na przykład czterech czy pięciu, takim naprawdę znaczącym, to trzeba pokazać wszystko. Nie ma zmiłuj się. Inaczej każdy recenzent mi odeśle pracę.
Pokazać i jeszcze zapłacić, nieprawdaż?
Tak, większość poza, jeżeli coś jest zamawiane przez nich, a tak się zdarza u nas czasem, że redakcja chce zamówić, na przykład u mnie czy u kolegi artykuł, to w ten czas nie jest to płatne. Ale to nie zdarza się zbyt często. No i trzeba mieć nazwisko tak zwane, tak to się mówi, brzydko, ale to taka jest prawda, że bo oni tak szukają, no ten się tym zajmuje, jest fajny, no to może napisze jakiś artykuł przeglądowy. Ale kiedy się drukuje dane takie podstawowe, czyli dane z badań, no to trzeba zapłacić i nie są to wcale małe kwoty. Znaczy w polskich czasopismach też się płaci, tylko że nie tak dużych pieniędzy. Natomiast nieszczęście polega na tym, że większość polskich czasopism nie ma zbyt wysokiego impact factoru, to jest w okolicach jedynki. I potem, biorąc pod uwagę, bo ranking czasopism nie my układamy, tylko ministerstwo.
Otóż to.
My dostajemy, które czasopisma są kategorii A, które są B i za ile punktów to jest. Jest taki wykaz i teraz, jeżeli chcę mieć, buduję na przykład, oczywiście dla uczelni jak najbardziej, pozycję, no to muszę wybierać najlepszy ranking. No, to, to siłą rzeczy, no wybiera się po prostu najlepsze czasopismo, no bo im, to nie chodzi tylko, że my mamy dodatkowe punkty, ale uczelnia ma. Czy uczelnia w górę idzie, im więcej czasopism ma wysoko punktowany.
Tak. Czy ja jestem dobrze poinformowany, panie profesorze, czy dobrze, dobrze słyszę, że koszt takiej publikacji, pieniądze, które trzeba z Polski przesłać do redakcji, może iść nawet w tysiące złotych?
pięć sześć tysięcy złotych. Tak, pięć sześć tysięcy złotych przeciętnie to kosztuje. Jeśli chodzi o katalizę, bo nie wiem jak w innych, ale jeśli chodzi o katalizę, to to takie, o takie, taki, tak, te, tego rzędu pieniądze chodzi.
Znaczy pan mówi o procesie patentowym.
Nie.
Nie.
Nie, nie, tam sto tysięcy za jeden.
Czasopismo. Chodzi o, że żeby
Międzynarodowy.
Jeszcze, jeszcze raz, bo...
wydrukować czasopismo na przykład takim jak Advances in Catalysis czy Catalyst, czy Journal of Catalysis, to trzeba zapłacić przeciętnie za kilkustronicową publikację około pięciu do sześciu tysięcy złotych.
Tak.
To są koszty publikacyjne. Bo jeśli chodzi o koszty patentowania, to one są no, niebotyczne, bo to wszystko zależy oczywiście w ilu krajach. Ale jeżeli chcemy to rozciągnąć na kraje wysoko rozwinięte, naszych, powiedzmy sobie, Unii Europejskiej, Niemcy, Francja, no bo to jest najbardziej interesujące, czy Holandia, czy no to, to myśmy liczyli, no to jest powyżej stu tysięcy złotych za patent.
No, to ciekawa rzecz, prawda? Bo tu budżet jest procedowany, panie profesorze, akurat to, to ciekawe, jaką część budżetu nauki polskiej stanowi ta opłata, to frycowe, tak?
No niestety.
Te pieniądze transferowane.
No, chyba żadne, bo z tego, co do tej pory było, przynajmniej tak do tej pory było, to do tej pory było tak, że albo my pozyskiwaliśmy pieniądze na przykład z takich projektów, chociażby jak ten. Oczywiście ja mówię o patentach krajowych, dlatego że, bo o co chodzi? Startując, Do takiego projektu, czyli do N C B R-u, wysyłając projekt, no nikt z nas przy zdrowych zmysłach się nie podpisze, że na przykład będzie miał dwa patenty międzynarodowe. Nie, no bo po prostu nie wiemy. Gdybyśmy to wiedzieli, to znaczy, że zrobiliśmy oszustwo. Mamy już dane, mamy wyniki i my świetnie wiemy, że tylko będziemy w trakcie jakiegoś tam czasu te wyniki, prawda, przesyłać.
Jasne.
Ale to by było oszustwo. Kiedy się startuje naprawdę, kiedy jest sporo niewiadomych, a prawda jest taka, że im dalej jest to w latach, czyli w drugim, trzecim roku, tym więcej jest niewiadomych. One się rozwiązują w trakcie procesu. Bo gdybyśmy na przykład nie wpadli na pomysł, jak na przykład zagęszczać metan, no to mielibyśmy problem. Gdybyśmy nie wpadli pomysł, jak na przykład jaką, taką linią zastępczą, jakbyśmy powiedzieli pasem transmisyjnym do metanu pochodzącego z hodowli, że może być L P G, to też by nic z tego nie było. To, tego się nie wie na początku.
No, od tego jest nauka.
Bo, nie, no bo tego jest nauka. No. No, tego się nie wie na początku i na tym polega cały problem. Czyli ja nie mogę, bo potem pa, pani tu siedząca z C B R-u by mnie nakrzyczała mocno, gdyby się okazało, że na przykład powiedziałem, że będę miał patent międzynarodowy, a ja go nie będę miał. No to by była niewykonanie tam od razu wskaźników i tak dalej, i tak dalej. No tak by to się skończyło, czyli dla konsorcjanta, czy dla, dla wszystkich skończyłoby się tak, no nie najlepiej, delikatnie rzecz biorąc. No bo do, do czegoś żeśmy się zobowiązali, a nie wykonaliśmy. Czyli jednym słowem zawsze musimy i postępujemy w sposób ostrożny. Po prostu no, taki, żebyśmy wiedzieli, że patent polski tak, zrobiliśmy coś ciekawego tak. Może się da to opublikować gdzieś? No dało się. Bo y, y, oczywiście liczą się również i y, wyjazdy na konferencje międzynarodowe. To było prezentowane kilka tu tych rzeczy, było prezentowane na konferencjach międzynarodowych, no ale to też jest, no nie jest tanie, no bo ktoś musi fizycznie tam pojechać, no i to kilka dni pobyć. No. Oczywiście pieniądze się na to znajdują z różnych środków, ale, ale to generalnie rzecz biorąc, ta taka bieda ekonomiczna w tym miejscu jest no, od lat, nie wiem, nikt nie, chyba nie, nikt nie wie, zresztą ja nie wiem, jak to rozwiązać, to jest inna sprawa. Jest jeszcze jeden element i tu się z panem posłem muszę zgodzić. Myśmy kiedyś startowali kilka lat ładnych temu, kiedy w Unii były takie projekty, gdzie można było międzynarodowo współpracować z różnymi jednostkami. I, no i niestety to było dokładnie tak, jak pan poseł powiedział, że odrzucili nam projekt, a dwa miesiące później przeczytaliśmy kopię projektu anglo-francuskiego. Tam nawet przecinki nie były pozmieniane. I oni dostali.
Czy, panie profesorze, ten kazus...
Czyli jest to, jest to, jest to, jest to taki, ja bym powiedział, no, sposób wyłudzania wiedzy. I to jest ta...
Ostatnie pytanie z mojej strony. Czy ten kazus konkretny jest gdzieś opisany, a jeśli nie, to czy mógłby być opisany jako, jako informacja ilustrująca ten proces, o którym tu mówimy?
To. Ale ja, znaczy być może, że tak, tylko że to chodzi o to, że to, to właściwie występuje na każdym etapie. Bo o co chodzi? Chodzi o to, że ja sam jestem recenzentem i wiem, jak to działa. Podpisuje się taki dokument, w którym się człowiek zobowiązuje do tego, że nie będzie konkurował, że się tak wyrażę, na, na, na tym, co recenzuje i nigdzie tego nie przekaże. Ale szczerze powiedziawszy, to jest dobra wola recenzenta, bo nikt go nigdy nie sprawdzi, czy on to zrobił, czy on tego nie zrobił.
Jasne. Jasne.
I, i, i myśmy, ja znam kilka przykładów nawet naszych, z mojego podwórka, gdzie no nie było nie stać, nie stać nas było na przykład na, na opatentowanie takiego katalizatora, który bezpośrednio do nadawy węglowej dodawany. No i takie katalizatory są produkowane gdzie indziej. Dlaczego? Nawet nie o to chodzi, że skopiowano patent. Myśmy musieli drukować wyniki. No i w tych publikacjach, jak ktoś by się dobrze wziął i przeczytał, to tam właściwie wszystko jest. No, to musiało być. Mamy problem. Ja uważam, że jest problem w dalszym ciągu w Polsce może coraz mniejszy, ale jednak jest przejściem takim pomiędzy wiedzą naukową czy badań naukowych, a komercjalizacją. Bo to chyba polega na tym, że tak jak kiedyś pewnie, trochę tak pewnie dzisiaj jest, że my sobie wyobrażamy, czym przemysł powinien się, że tak się wyrażę, interesować, a przemysł, tak szczerze powiedziawszy, nic nie wie, co my robimy. Bo ja nie widziałem poza zachodnimi firmami na konferencjach naukowych, żeby ktoś na przykład z polskiego przemysłu był. Nawet z Orlenu. Był taki moment, kiedy mówili o syntetycznej benzynie i o sposobie produkcji. To byli ludzie z Norwegii, byli z Chin czterdzieści osób, ale z Polski nikogo nie było. To świadczy o tym, że nie to, że być może, że oni nie chcą, tylko po prostu mogą nie wiedzieć, że jest bariera po prostu informacyjna. Gdzieś jest, nie, nie ma przekazywania tej informacji, albo ktoś, kto to bierze, no może dochodzić do wniosku, że może to nie jest ważne. Coś tam. Bo to jest czasami pisane, też prawda jest taka, że jest pisane dość hermetycznym językiem. Więc jednym słowem to można na przykład nie oddawać kogoś, kto jest zainteresowany.
Pan poseł Jan Duda, proszę bardzo, panie pośle.
Panie profesorze, ja wiem, że z tego, co tu słuchałem tej rozmowy między, profesor, między posłem Braunem, panem, no wiele rzeczy nam się wyjaśni, natomiast no my jesteśmy tutaj zespołem, który powinien pomóc, powinien pomagać, próbować szukać jakichś rozwiązań. Wiemy, że patent, ten, uzyskanie tego patentu międzynarodowego jest podstawowym problemem. To znaczy problemem. Pro, problemem są pieniądze na uzyskanie tego patentu.
Dokładnie.
I teraz tak się zastanawiam. Instalacja, która oczywiście służy produkcji ciepła, ale równocześnie oczyszcza nam powietrze. Pewnie w niedługim czasie będziemy się musieć zmierzyć, bo Unia na nas to wymusi, ustawą odorową. To będzie problem, problem potężny przy produkcji wołowiny, wieprzowiny, również tu spraw związanych z produkcją drobiu. I może się tak zdarzyć i pewnie się zdarzy, że to wszystko, o czym tu pan profesor nam mówił, będziemy to kupować z zagranicy, bo musimy zacząć spełniać określone warunki czystości, znaczy określone warunki zapachowe, bo tu już mówimy o zapachach w powietrzu, nie tylko o substancjach szkodliwych, bo pewnie to się pojawi. Na razie tego nie ma, ale o ustawie odorowej coraz głośniej mówimy. I teraz jest pytanie, czy na przykład takie instytucje, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, dysponujące pieniędzmi, jak na przykład K O W R, który może prowadzić różne działania, również takie rynkowe. Czy nie powinno się o tym w taki sposób myśleć, żeby te instytucje, ja wiem, za jakiś udział w tym, w tym, w tym patencie, w jakiś, jakiś, jakiś finansowały nam, finansowały instytucjom naukowym takie właśnie, takie właśnie patentowanie międzynarodowe. Dziękuję. I nad tym chciałbym, żebyśmy się zastanowili.
Ad vocem chciałem, ad vocem chciałem, zanim stąd wybiegnę na Komisję Rodziny, czyli Obrony Życia. Ad vocem. Szanowni Państwo, musimy skończyć z, jak najprędzej z planowaniem naszej przyszłości w duchu w razie Niemców. Tak? <laughs> No, to porównanie mi się nasuwa, bo, bo, bo nawet za hitlerowskiej okupacji świnia nie musiała mieć paszportu, prawda? <laughs> A teraz musi. Więc my musimy zacząć myśleć o stawianiu świata z głowy na nogi. I moje myślenie jest takie, że jeżeli my będziemy mieli takie rzeczy, pod, mamy, ale jeśli je będziemy mieli pod parą, to Szanowny panie pośle, panie kolego, to z tego upadłego eurokołchozu będą tu przyjeżdżać, troszkę się ogrzać i pooddychać świeżym powietrzem.
No mamy.
Tak będzie. Natomiast jeśli przystaniemy na tę antyrozwojową, duszącą polską wynalazczość, przedsiębiorczość i polski dobrobyt stawiającą pod znakiem zapytania politykę represjonowania, no bo przecież to we wszystkich dziedzinach, prawda? To jest ogólny spór o eurokołchoz. Czy to jest fajnie dostać trochę gotówki, ale musieć trzaskać kopytami tam w Brukseli przed byle kim, czy też może jednak bądźmy wolnymi ludźmi, rzućmy się, że tak powiem, jak to mówili nasi pradziadowie, na hazard wolnego życia się rzućmy i umówmy się, że nie będziemy respektować tych neosowieckich, neohitlerowskich norm. Ja nie przypadkiem zestawiam jedno, jedno z drugim, bo był taki hitlerowski Ribbentropa i Goebbelsa, ukochane dziecko, program Nowa Europa z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. To można by drukować w gazetach właściwie bez zmian. Trzeba by tylko Żydów na faszystów zamienić tam w retoryce i wszystko by pasowało. Więc w tych warunkach my nigdy się nie podniesiemy. My zawsze będziemy wobec starszych i mądrzejszych odbiorcami, posłusznymi wdrażaczami norm, a to, co najlepsze, i tak nam zabiorą. Śmietankę spiją. Trzeba na to zdecydowanie odpowiedzieć. Ja rozumiem, panie pośle, bądźcie łagodni jak gołębie i, i chytrzy jak węże. Rozumiem, brać, nie kwitować, ale wobec tego umówmy się, że przynajmniej jest, zaczynamy mówić o jakiejś dwutorowości polskiej polityki. My nie możemy jako jedynego wymiaru, w którym się poruszamy, przyjmować eurokołchozowego dyktatu i absurdu.
A, ale panie pośle, mnie się wydaje, że jeśli chodzi o ten, ja mogę tylko odnieść się do transferu nauki i, i, i tutaj powiedzmy sobie przemysłu, to różnica jest taka, że w Stanach Zjednoczonych jak naukowiec wyrzuci cukierka do ogródka, to tam zaraz kwiatek wyrośnie. Dlaczego? Dlatego, że wokół nich jest cała masa ludzi, którzy przychodzą i mówią: panie profesorze, pan tam robi takie, takie badania, a nas interesuje taki kawałeczek.
Tak.
Ja bym nam tam pokazał, bo to jest do wdrożenia. O tym naukowiec nawet nie musi wiedzieć. Oni to robią, testują i mówią tak: wie pan, to że pan nie musi się tym zajmować. My zatrudnimy pana jako eksperta, dostanie pan za to pieniądze, okej, i my to robimy. Teraz patrzmy, jaki jest procent przejścia w takim razie wynalazków naukowych w Unii Europejskiej i w Stanach i gdzie indziej. W Unii to jest około cztery procent, w Stanach dwadzieścia osiem procent, w Izraelu trzydzieści cztery procent.
To znaczy, że system działa. System. To nie o to chodzi, że oni mają lepsze głowy. Nie, oni mają takie same jak i my.
Jestem o tym przekonany.
System. System działa. To znaczy, że w układzie systemowym u nas brakuje tej otoczki, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, tych ludzi, którzy chodzą, węszą i mówią, o, to będzie fajne, zróbmy coś z tym. Dowcip polega na, to znaczy takie zręby powoli się budują, ale to się buduje strasznie wolno. To są te firmy na przykład, które piszą projekty. Bo teraz tak, jest pani z N C B R i świetnie wie, że napisanie projektu zgodnie z regułami N C B R-u to jest dla naukowca bardzo poważne, wbrew pozorom, wyzwanie.
No ale to jest właśnie to, co nazywam talmudyzmem biurokratycznym, że trzeba trzech gości, żeby jednego mądrego obsłużyli.
No tak, ale dobrze, ale panie pośle, dowcip polega na tym, że niektóre rzeczy to nie pochodzą na pewno z Brukseli, tylko od nas. Jestem głęboko przekonany, że to wcale nie jest narzucone przez Brukselę, tylko jest narzucone przez, przez nas, na nasze, naszych układy biurokratyczne.
Ależ, panie profesorze, kiwam głową energicznie, tak właśnie uważam.
I teraz jest tak. Pani zobaczyła, że instalacja fizycznie istnieje. To można pojechać, oglądnąć, dotknąć ręką, jak to się popularnie mówi, zmierzyć, nie ma problemu. Ale żeby ona naprawdę istniała, to musimy wypełnić całą masę papierologii, jak to pani świetnie wie.
No tak.
I ona dopiero naprawdę będzie istnieć.
A my u władzy mamy, mamy euro-Volksdeutschów i eurosowieciarzy, którzy to wszystko akceptują i radośnie wdrażają.
Czyli jednym słowem, dopóki nie zrobimy tej części, powiedzmy sobie, administracyjnej czy biurokratycznej, to tak naprawdę instalacji nie ma.
Poseł Duda, proszę bardzo.
Ja już nie będzie ad vocem, ale tak tylko informacyjnie, paszporty to wprowadzili komuniści.
Kłaniam się.
Nie my, to już wtedy paszporty były wprowadzone na, zwierzę, na zwierzęta. Oczywiście nie należy tego naśladować. Nie należy tego naśladować. Dziękuję. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.